Yerba Mate Recenzje, witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku będę recenzował yerbę, która w niedługim czasie może się cieszyć dużą popularnością, a to za sprawą po prostu temperatury i nadchodzącego lata. Będę recenzował Rosamonte Terere, czyli propozycję od Rosamonte przeznaczoną przede wszystkim do terere. Oceniając opakowanie, nie możemy pominąć ponownie znaczka Argentyńskiej Fundacji Kardiologicznej, czy też Stowarzyszenia Kardiologów. Nie możemy również pominąć takiej informacji, że jest to elaborada, więc może zawierać patyczki. Para terere, czyli przeznaczona do terere, libre de gluten sin tac, czyli wolna od glutenu. Troszeczkę mylące są te owoce na opakowaniu. One mnie na początku troszeczkę zmyliły, zanim się wczytałem w opis tej yerby, ponieważ kiedy zobaczyłem samą grafikę, pomyślałem, yerba o smaku malinowo-jeżynowo-truskawkowo-cytrusowo-gruszkowym, no to musi być coś ekstra. Otóż nie, jest to czysta yerba, nie aromatyzowana niczym. Natomiast to owoce oznaczają, tak jak jest tutaj informacja na opakowaniu, ideal para quebar con jugo de frutas frio, czyli idealnie po prostu z owocami. Z boku opakowania znajdziemy przepis na terere. Taki przepis na terere znajdziemy również na stronie Rosamonte i również z drugiego boku opakowania. No i co ciekawe, w tym przepisie mamy informację, że wodę służącą do zalewania tej yerby możemy posłodzić. Na filmiku na stronie Rosamonte woda ta jest słodzona po prostu zwykłym cukrem. W kolejnym odcinku przedstawię Wam swoją propozycję przygotowania Rosamonte Terere, no ale musicie parę dni na nią po prostu poczekać. Z tyłu opakowania mamy informację, że yerba ta jest leżakowana przez 12 miesięcy, no i zaproszenie na stronę internetową, czyli tienda.rosamonte.com.ar, ponieważ jest to oczywiście yerba mate argentyńska, o czym wspominałem w poprzednich odcinkach. O samym opakowaniu nie można nic więcej powiedzieć, oprócz tego, że jest ono nieco wyższe i większe niż standardowe opakowania, czy to Rosamonte, czy pozostałych yerb, a to z tego względu, że tak jak za chwilę zobaczycie, yerba ta przede wszystkim składa się z samych liści, a takie yerby w despaladzie mają właśnie tendencję do bycia, do posiadania większych opakowań, z tego względu, że liście mają mniejszą gęstość niż patyczki i po prostu musi być ich większa objętość przy tej samej wadze. Przechodząc do oceny zapachu, Muszę tą yerbę pochwalić, ponieważ tutaj ta Rosamonte Terere pachnie bardzo dobrze. Pachnie po prostu z taką, no powiedzmy w cudzysłowie, zdrową, czystą yerbą. Zobaczymy za chwilę, jak to będzie wyglądało. Yerby do terere zazwyczaj charakteryzują się dużymi kawałkami liści. W przeciwieństwie do yerb paragwajskich powinny mieć te argentyńskie mniejszą ilość pyłu. Natomiast ja osobiście jestem raczej zwolennikiem terere po paragwajsku, kiedy ten drobno zmielony susz szybko puszcza smak, natomiast te terere argentyńskie, ze względu na to, że te liście są większe, ten smak puszczają nieco wolniej, ale przez to również są stabilniejsze. Zobaczymy, jak będzie w tym przypadku, ale to za chwilę po ocenie suszu.
Ocenimy, jak wygląda Rosamonte do terere. Prosiłbym Was również o danie mi znać, czy taki sposób prezentacji suszu jest dla Was lepszy. Zmieniłem troszeczkę kąt siedzenia, nie chciałbym też siedzieć w drugą stronę, żeby nie rzucać cienia na sam susz. Siedzę bokiem do słońca, można powiedzieć. Innej możliwości nie mam. Tak jak widzimy, cechą Rosamonte Terere są na pewno duże liście. Miało to miejsce również w Pipore Terere, które zawierało tak duże kawałki yerby, że można było ją parzyć w dzbanku. Natomiast tutaj mamy troszeczkę, tutaj jak widzieliście, też i drobniejszych fragmentów, więc to do dzbanka raczej się nie nadaje, ponieważ to, co zostało mi tutaj na środku, no to po prostu by przepłynęło do szklanki i no, powodowałoby po prostu nieprzyjemne odczucia w gardle. Natomiast na uwagę zasługuje również fakt, że znajduje się tutaj bardzo mała ilość patyczków, tak jak widzicie. Mamy tutaj właściwie do czynienia z taką despaladą, chociaż yerba ta nie jest podpisana jako despalada, jest to elaborada con palo. Jeśli chodzi o kolor listków, no to niestety, tak jak w przypadku pozostałych Rosamonte, mamy tutaj bardzo różne odcienie tych listków. Staram się je tak wyłuskać, żeby Wam pokazać, co mam dokładnie na myśli, żebyście mogli zobaczyć. Mam nadzieję, że uda mi się złapać taki różny, że tak powiem, przekrój kolorystyczny. I tak jak widzicie, mam nadzieję, że to dobrze widać, przekrój kolorystyczny tych listków jest, można powiedzieć, od sasa do lasa. Mamy zarówno jasną zieleń, mamy również listki koloru troszeczkę brunatnego, które mogły po prostu zwiędnąć na taśmie produkcyjnej, pomimo że na stronie yerby znaleźliśmy informację, że liście te są suszone bodajże do 15 godzin po zbiorach. Może w tym czasie zdążą zwiędnąć, może ta partia miała jakieś opóźnienie. Ja oceniam to, co widzę.
Znajduje się tutaj również ilość pyłu, o której wspomniałem, nie ma patyczków, listki są połamane na dość nieregularne kształty, ale to mi akurat nie przeszkadza. No ten kolor jedynie niepokoi. No ale najważniejszy jest smak, żeby on był zrównoważony, ponieważ robiąc terere wolę eksperymentować z różnymi dodatkami do wody, niż zastanawiać się, czy yerba, którą kupiłem, smakuje tak jak yerba w poprzedniej paczce. Zobaczymy w takim razie, jak to będzie smakowało.
Swoją yerbę przygotowałem. Jest to wersja, można powiedzieć, wcześniejszo-biedronkowa. Jestem bardzo ciekawy, kiedy będzie kolejna fala na naczynka z biedronek, czy to będzie za rok przy okazji innych deserów. Ale przechodząc do rzeczy. Swoją yerbę dzisiaj piję w formie terere z czystą wodą, bez żadnych dodatków, po to, żeby ocenić jak najlepiej jej smak. Natomiast tak jak wspomniałem, za parę dni na kanale ukaże się odcinek, w którym przygotuję własną interpretację przepisu od Rosamonte. Będzie to również wersja terere słodzona, ale myślę, że w takiej wersji bardziej prozdrowotnej, bardziej też można ją nazwać bardziej wersją fit. Natomiast przechodząc do oceny samej tej yerby. Tak jak widzieliście, posiada ona nieregularnej barwy liście, małą ilość patyczków, troszeczkę pyłu, więc jest to też troszeczkę zaskoczenie ten pył. Natomiast no, tutaj ta nieregularna barwa liści zdarzała się przy wszystkich Rosamonte, więc to jest minus dla tej marki. Minusem jest dla tej marki to, o czym wspominałem poprzednio, czyli również wręcz zautomatyzowanie całych upraw i zbiorów. No ta yerba jest troszeczkę tak teraz już uprawiana, zbierana i przetwarzana, tak jak można powiedzieć, tak jak i kapusta na polu, czyli wszystko robią automaty. Człowiek właściwie tylko włącza lub wyłącza odpowiednie urządzenia, czy też maszyny rolnicze. Natomiast jeśli chodzi o smak, yerba ta jest bardzo płaska, standardowa i nudna. Kiedy piłem ją na ciepło, zauważyłem, że wypłukuje się ona bardzo szybko. Pół litra przelanej ciepłej wody pozwala wypłukać całkowicie z niej smak. Dodatkowo pita na zimno ze względu na te większe kawałki liści, dla mnie jest to minus. Puszcza wolno smak. Natomiast ta jej wydajność też nie wydaje się jakoś mega zatrważająca, czy też jakoś bardziej wydajna ta yerba z zimną wodą nie jest, ponieważ jak spoglądam na butelkę, ja przez swoją porcję już przelałem około 250 ml wody. No i powiem Wam, że ten jogurcik już jest, że tak powiem, się kończy.
Tej yerby powinno być więcej, żeby cieszyć się takim terere, ponieważ przez terere przelewamy dużo wody. Yerba ta może być dobra właśnie do mieszanek, ze względu na to, że ona posiada taki standardowy, no ja to powiedziałem, że nudny smak, no ale posiada taki standardowy, płaski smak, może się dobrze komponować właśnie z dodatkami smakowymi i być może o to właśnie chodziło Rosamonte, żeby ta yerba sama w sobie nie dominowała napoju, tylko żeby po prostu stanowiła bazę do przygotowywania własnych mieszanek. Jeśli taką bazę do własnych mieszanek chcecie przygotowywać, no to tutaj ta Rosamonte może być dobrym wyborem, ponieważ tak jak wspominam, ona nie dominuje smaku. W przypadku, kiedy weźmiecie yerby paragwajskie, one mogą zdominować smak, natomiast tutaj Rosamonte Terere stanowi taką bazę do napoju, który może posłużyć do chłodzenia się latem, czy to do Terere, czy do Mate de Russo, o którym również będzie kiedyś odcinek. Natomiast ja tej yerbie wystawiam taką średnią ocenę. Zobaczymy, jak to będzie po przygotowaniu tego przepisu przeze mnie, ale to, tak jak wspomniałem, za parę dni, także żeby być na bieżąco, zapraszam do obserwowania, do subskrybowania. Jeśli chcecie mieć tą Rosamonte jako bazę do terere, ponieważ tak jak mówię, ona jako baza jest dobra, ponieważ jest przewidywalna w smaku, no to znajdziecie ją na UN Mate, link do sklepu, do tego produktu znajdziecie w opisie filmu. To tyle, dzięki, do kolejnego odcinka, cześć! To chciałbym Cię zachęcić po prostu do subskrypcji, pozostawienia łapki w górę i polajkowania fanpage'a na Facebooku. Te informacje dają mi po prostu informację zwrotną, że mój kanał Ci się podoba i to, co robię, jest dla Ciebie wartościowe. Jeśli masz jakiekolwiek pytania związane z yerbą, zadaj je pod tym filmikiem lub napisz do mnie na fanpage'u na Facebooku. Cześć!